Hej, cześć, siemanko, witaj widzów w kolejnym odcinku z nowości z innych gier. W dzisiejszym odcinku jestem na Steamie, gdzie od wczoraj od dziewiętnastej do piętnastej do dziewiętnastej godziny jest festiwal symulatorów politycznych. No i tutaj są różne gry, gdzie zarządzamy, jesteśmy politykiem, prezydentem i po prostu zarządzamy tutaj państwem. No i naprawdę tutaj jest dużo takich gierek. Także, także warto tutaj, żebyś widzu sobie wszedł na, na Steama, no i zobaczył, czy czasem jakaś gra nie jest właśnie z swojej listy życzeń na tym festiwalu. No oczywiście widzu link do tego festiwalu oraz do Discorda, na którego zapraszam, będzie w opisie do filmu. No i co? Nie zapomnij widzu zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, skomentować i udostępnić tego odcinka, ponieważ zawsze na kanale coś ciekawego się pojawia, zawsze czegoś ciekawego możesz się widzu dowiedzieć z moich filmów. No i co, dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, cześć i hej.